Witajcie, moi drodzy. Słuchajcie, jestem, żyję. <laughs> Cześć, witam Was. Słuchajcie, pokażę Wam tutaj Golfika z silnikiem jeden sześć B S E benzynka. Prosty silnik, ośmiozaworowa głowiczka. Chleje oleju, no jak głupi po prostu. I zarzuca świecę nagarem na czwartym, na czwartym cylindrze. Słuchajcie, zmierzona kompresja książkowa między trzynaście i pół a czternaście barów. Ciśnienie oleju tak samo przy dwóch tysiącach obrotów, oczywiście na gorącym oleju około trzech i trzech i dwóch dziesiątych bara. Także nie ma się do czego przyczepić. Pozostało zerwać głowicę, wyjąć tłoki, zobaczyć, jak pierścionki wyglądają. Najprawdopodobniej jest problem z pierścieniami, ale to trzeba zobaczyć po rozebraniu. Ok, więc zobaczmy, jak wygląda głowica po zdjęciu. No mamy tutaj sporo nagaru. Jest sporo nagaru. Panewki natomiast wyglądają bardzo dobrze. Są bardzo ładne. No i spójrzmy sobie na tłoki. Też mamy na nich sporo nagaru. No i zobaczmy, co się tutaj dzieje. Patrzcie. Patrzcie na pierścienie. Pierścienie stoją. Zobaczcie. Tu mamy uszczelniający, zgarniający, smarujący. Smarujący stoi. Czyli są zanagarowane. Ten olej po prostu nie ma którędy wrócić. I podejrzewam, że przeciska go do komory spalania. Zobaczmy jeszcze świece. Też jest na nich dużo nagaru. Zobaczcie, tutaj mamy czwarty cylinder. I na tej czwartej świecy w zasadzie jest chyba najwięcej. Najgru-, najgrubsza warstwa jest nagaru. Dobra, popatrzmy jeszcze na resztę tłoków. Tutaj mamy cylinder numer cztery. Tutaj mamy trzeci cylinder. Zobaczmy teraz. Stoi. Całkowicie na głucho stoi. Teraz dwójeczka. Gdzie jest tutaj? O, tutaj mamy zamek. Zobaczcie.
Na głucho. No i jedyneczka teraz. Cylinder numer jeden. Zobaczmy. Tak samo stoi na głucho. Także mamy przyczynę tego. Podejrzewam, że te kanały tam w środku pomiędzy mamy jakby górną część, zobaczcie, górną część tego pierścienia. Mamy ten element, przez który olej jest wpychany do środka i tam są kanały takie, które pozwalają wpłynąć temu olejowi z powrotem do misy olejowej. I mamy ten dolny pierścień i te oba pierścienie stoją na głucho. Czyli z tego wniosek, że tam wszystko jest, podejrzewam, pozapychane. Także trzeba będzie powyciągać te pierścionki i obejrzeć to dokładnie. Także tutaj mamy przyczynę, przyczynę poboru oleju. Zobaczmy jeszcze, jak wyglądają panewki w korbowodach. Te górne. Też naprawdę wyglądają idealnie, także układ korbowo-tłokowy jest, jest w idealnym stanie. No zobaczymy, czy tutaj będziemy coś zmieniać. Na pewno będziemy robić coś z tymi pierścieniami. Także zaraz tutaj to zweryfikuję do końca i, i zobaczymy, co z tym będzie. Głowica oczywiście pójdzie do obróbki. No jak już ją mamy wyjętą, trzeba ją przynajmniej splanować i zrobić z tym porządek, żeby tutaj była pewność, że jest wszystko ok. Także działamy dalej. No zobaczcie, nominalna, nominalna średnica cylindra to osiemdziesiąt jeden milimetrów w tym przypadku. Tutaj mamy już prawie dwie setki na minusie. Znaczy na minusie, no na plusie jest większy rozmiar o tyle. I zobaczmy teraz jajowatość. Teraz mamy w tej pozycji, w tej pozycji pomiar robiony. Teraz zmienimy sobie na tą pozycję. Ok. I zobaczmy, co nam tutaj pokaże. Tutaj. No trzy, trzy setki na minusie jajowatości, także tutaj kwalifikuje się to już do naprawy. Niestety. Mam nadzieję, że udało Wam się to wychwycić. No nawet, no trzy setki, ponad, ponad trzy setki jajowatości. Poza tym, yy, mierząc tłoki, Hmm, ich rozmiar. Nie, nie dam rady tego zrobić jedną ręką. Ich rozmiar jest, to powinno być nominalnie zero dwadzieścia pięć, zero dwadzieścia pięć, yy, tak, zero przecinek zero dwadzieścia pięć luzu pomiędzy tłokiem a cylindrem. Natomiast tutaj mamy, tak, wiem, że tym trzeba pokręcić, ale jest mi to ciężko jedną ręką zrobić. Ale mówię, po dokładnych pomiarach mamy, zaraz to Wam pokażę. Zobaczcie, pięć setek na minusie, plus tam dodatkowo jeszcze te trzy setne, cztery. Także mamy prawie jedną dziesiątą milimetra luzu, to nie będzie dobrze chodzić. Kurczę, no gdzie jest motor? Z Golfika wyjechał. Może tu? Nie, tu chyba silnika nie ma. Nie wiem, może gdzieś z tej strony jest? Jest gdzieś silnik? Nie, tu też nie ma. Hehe, jest tutaj. Dobra, motor wyjechał. Także blok i głowica jadą do szlifierni. Są już nowe tłoki. Działamy dalej z tym silnikiem. Pokażę Wam teraz z bliska, jak wał wygląda. On jest taki, powiedzmy, matowy, ale to jest to jest jakby resztka oleju. On nie jest w ogóle wytarty z oleju, który tutaj był wszędzie. Nie jest to jeszcze ani poczyszczone, ani pomyte. Ale naprawdę zobaczcie, zobaczcie, jak panewki wyglądają. Są po prostu idealne. Tutaj jakieś są pewne ślady na tych czołowych panewkach. Zobaczcie proszę, jak wyglądają paneweczki tutaj. To, co na nich widać, to po prostu są resztki oleju. One są niewytarte, niewyczyszczone jeszcze. Nie jest to przygotowane do montażu, po prostu jest zdemontowane. Zobaczcie, panewki jak nowe są po prostu. Lekkie ślady pracy, ale to jest tylko takie, no nowy silnik po prostu, zabielony. Hm. Tutaj jest ślad taki, coś tam się musiało dostać, ale, ale to nie jest rysa, tego nie czuć w ogóle pod paznokciem. Tak samo tutaj na, na piątej panewce. Na niej też widać pewne ślady pracy, ale tak samo jest to niewyczuwalne.
No i wał. Wygląda bardzo ładnie. Tutaj nic nie będziemy ruszać, zresztą on i tak miał ciśnienie oleju książkowe. Także nie ma, nie ma co tego dotykać. Proszę bardzo. No dobrze. Teraz graty jadą do obróbki. No i czekamy, aż to wszystko wróci. Tutaj w międzyczasie przygotuje się wszystko i będzie można złożyć motorek. Wracamy teraz do tematu Golfa. Jest, jest Golfik. Stoi jeszcze. <laughs> Dobra, wrócił silnik z obróbki. Mamy blok już wyczyszczony, przygotowany do montażu. Zobaczcie, jakie ładne są miejsca honowania, jak to ładnie wygląda. Pomierzyłem przed chwileczką blok, no bo wiecie, jak będzie coś nie tak, to nikt nie pójdzie do firmy współpracującej, tylko do mnie. Jednak ja składam ten silnik i ja to wszystko robię od A do Z. Ale trzyma ładnie wymiar, mamy yy, cylinder mamy osiemdziesiąt jeden i pół plus minus, yy, właściwie to, to troszeczkę na, na plusie koło jednej setki, ale to jest, to jest dopuszczalna różnica. Zaraz Wam pokażę, jak pomiar wygląda. Głowica jest też w pełni zrobiona, wygląda bardzo ładnie. Powierzchnia styku i głowicy, i bloku jest splanowana, także wygląda, że będzie wszystko ładnie. Tłoki też pomierzyłem, nowe oczywiście. Bardzo ładnie to wygląda, zobaczcie. To są nadwymiarowe, zero przecinek pół na plusie. I tutaj mamy jeszcze taki luz montażowy podany zero przecinek zero trzy, czyli trzy setki luzu pomiędzy cylindrem a tłokiem powinny być. Tak to wygląda. Dobra, zaraz zrobimy pomiar, zobaczymy jak, jak wyszły. Średnicówkę mam ustawioną na zero, czyli na osiemdziesiąt jeden i pół. osiemdziesiąt jeden i pół. Także jedziemy teraz. zero to jest osiemdziesiąt jeden i pół. Bardzo ładnie. Teraz jedziemy głębiej.
Bardzo ładnie. A! Przesadziłem. No i teraz sprawdzimy, sprawdzimy jajowatość tego cylindra. Teraz przekręcimy sobie w tej pozycji. Proszę bardzo. I jedziemy. Jest ładnie na zero. Setka na plusie, ale, ale to jest, to jest powiedzmy taki błąd pomiarowy. O właśnie. Wygląda bardzo ładnie. I tak wygląda pomiar wszystkich cylindrów, także wiem, że jest dobrze. Wiem, co składam. Warto jest to zmierzyć. Nie chodzi o to, że człowiek nie ufa firmie, która obrabia te rzeczy, ale jednak my za to odpowiadamy, my się pod tym podpisujemy i warto jest tego dopilnować, żeby być pewnym, co, co się ma, co się składa. Dobrze. Rozpoczynam montaż tego silnika, także zrobię jeszcze Wam jakąś relację w miarę postępu prac. Tłoki mamy zamontowane. Nawet coś tutaj działa. Ok. To teraz składamy spód. Prace przy golfiku posuwają się do przodu. Słupek jest już złożony, głowica zamontowana, rozrząd zamontowany i ustawiony. Także teraz troszeczkę poskładamy obudowę tutaj z zewnątrz. Kolektor wydechowy przykręcimy. Przykręcimy, przykręcę. <laughs> Założę górną obudowę. Podwieszę silnik na żurawiu. Będzie można wtedy zamontować koło zamachowe i sprzęgło. I montujemy go już do autka. Stoi, czeka tutaj. Także wszystko idzie do, w dobrym kierunku. Zobaczcie, nowe, nowe prowadnice są zamontowane. Zobaczmy jeszcze od strony, od strony wydechu, jak to wygląda. Czy też są nowe? Są nowe. Jest wszystko ok. Tutaj mamy troszeczkę pozostałości po long life'ie, czyli słuchajcie, ten ciemny osad, który nie chciał się zmyć ani z wałka, ani z pokrywki wałka rozrządu. No niestety, zobaczcie głowica, jak wygląda w środku. Tutaj jest czyściutko.
To żółte, co widać, to jest olej, który służy <laughs> do smarowania tutaj elementów podczas składania. Natomiast sam wałek jest po prostu czarny, osmolony przepalonym olejem. Także to jest właśnie long life. Pamiętajcie, słuchajcie, zmieniajcie olej maksymalnie co piętnaście tysięcy kilometrów, nieważne czy to diesel, czy benzyna. A jeszcze dodatkowo warto jest to ten interwał troszeczkę skrócić. To na pewno nie zaszkodzi waszemu silnikowi. Nie bójcie się płukanek. To jest też dobre rozwiązanie. Także składam dalej motorek. Coraz bliżej do, do odpalenia. Okej, no to bliżej niż dalej już teraz. Także teraz tutaj motorkiem wjeżdżamy do środka. No, tylko trzeba będzie tu trochę miejsca zrobić. Sprzęgło zostaje stare, ponieważ było naprawdę bardzo ładne. Auto ma nieduży przebieg. Tak to wygląda. Coraz bliżej, coraz bliżej. Krok po kroku. No to Golfik uruchomiony. Odpalił ładnie. Rozgrzany jest już, żadnych wycieków nigdzie nie widać. Teraz najważniejsze, żeby się dobrze ułożył. Jadę zaraz na jazdę próbną, zobaczymy, jak on jeździ. Czy ma moc? Czy dymi olejem z tyłu? Miejmy nadzieję, że nie. Czujnik chłodnicy jest. Olej sprawdzony. Wszystko wygląda dobrze. No dobra, jedziemy na jazdę próbną. Ok, moi drodzy, przejechałem się Golfikiem. Jeździ bardzo ładnie, wygląda, że jest wszystko w porządku. Jeszcze taka ostatnia diagnoza. Wyskoczył błąd zbyt ubogiej mieszanki, ale to wynika z tego, że jeżdżąc na tym oleju on sobie brał jakby <laughs> węglowodory z oleju, a nie z benzynki. I z tego wniosek, że silnik, sterownik silnika zubożył tą mieszankę. Także teraz potrzebuję troszeczkę popracować. Mam nadzieję, że sonda lambda przetrwa to, tą ilość oleju, która przez nią przechodziła. I że będzie wszystko ok, ale pokasowałem błędy, sprawdziłem teraz parametry, jak działa sonda lambda. Wygląda, że jest wszystko ok. To jest szerokopasmowa sonda lambda. Także jeszcze zobaczymy tylko błędy. Zobaczymy błędy, czy jeszcze jakieś są zapamiętane.
O, i to jest bardzo, bardzo fajny komunikat, słuchajcie. Dobrze, to żegnam się z Wami. Dzięki serdeczne za oglądanie. Jeśli Wam się podobało, to tradycyjnie proszę o kciuka w górę. Zasubskrybujcie kanał i piszcie coś tam w komentarzach, jeśli macie jakieś pytania albo jakieś komentarze na temat tego, co się tutaj działo. Pozdrawiam Was, trzymajcie się, cześć.